Cześć, ja jestem BeeTrain, witam was już w piątym odcinku z modyfikacji Banner King do Mount and Blade dwa Bannerlord. I co, tak jak ostatnio mówiłem, dołączamy do Ingaltera, do jego armii, podbijemy sobie jakiś zamek zapewne, a potem postaramy się znaleźć kompana, który będzie naszym taktykiem, czyli scoutem. Bo jak na razie mam tylko mm, Ragnę Willowbark, która jest medykiem, a jeszcze potrzebuję skauta jakiegoś, gdyż nie mam skauta, a mój poziom scoutingu to tylko... Nie, to jest steward. Scoutingu mam trzydzieści jeden, a może znajdę takiego, który będzie miał yy, z dziewięćdziesiąt, może sto. Ej, ale czy ja dobrze zmierzam? Tu widzę, że podbijają nam ten zamek, ale ja tam sobie rady nie dam, zapewne ich jest dużo. Tak jak w ostatnim odcinku tu mieli tą armię tysiąc pięćset jednostek chyba, niebiescy. Więc nie ma szans, żebym ja tam coś zrobił, więc tutaj sobie <clears throat> dołączymy do Ingaltera. Nie wiem, co, to, co on tu kombinuje, czy on zbiera jednostki, czy czemu tak krąży śmiesznie. Ja mam siedemdziesiąt pięć, a mogę mieć ile? osiemdziesiąt sześć maksymalnie. Dobra, to jeszcze sobie poulepszam tych, których mogę. Ej, czy ja zmieniłem kusznika na Caravan Guarda? Czy mi się przewidziało? Dobra, tych weźmy Highlanderów. <clears throat> I co? Ile ich tu jest? pięćset? No słabiutko. Traveling to Zemian Castle. No nie wiem, czy ziomeczki zdążycie. Ja tu się jeszcze dozbroję w mieście, może parę jednostek kupię. O! Chociaż czekajcie, bo ja z tego co pamiętam, w ostatnim odcinku sobie z, złupiłem Wyjoszen the Lake Rats. Ale czy ja chcę go zabić? Raczej nie. Czy mogę z nim o czymś pogadać?
It's been a while.
Hmm. Czy chcę go wypuścić? Nie. Czy chcę z nim zawrzeć pokój? Też nie. Dobra, to go trzymamy. Ewentualnie oddamy go mm, do więzienia. I wtedy powinniśmy zyskać trochę... A nie, nie chcę jednostek, ja chcę więźniów. O, właśnie. I dzięki temu zyskam influenza trochę. A tych nie, tych sobie sprzedam. Nie, dobra. Tylko tego jednego oddam, dostanę cztery influenza i może dostanę albo Roguery, albo Charm. Sprawdźmy. Nic! Nic nie dostałem.
I nawet influenza chyba nie dostałem. Ej, bo miałem dwanaście czy szesnaście? Chyba szesnaście. Dobra, nie warto im tego oddawać. Mogłem zarobić dwa koła. I jeszcze Roguery pewnie więcej. W Landing Merc- Mercenary Cataphract dziesięć koła? Ej, Grey Falcon, czy to nie jest przypadkiem... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Grey Falcon... Grey Falcon, Grey Falcon. Nie, nie chcę tu, chcę encyklopedię zwykłą. Eee, Grey Falcon. A nie, to jest zwykły jakiś żołnierzyk, co ma tylko umiejętności w jednoręcznej i w łuku. Dobra, czyli jego nie chcemy. Poczekamy, aż może gdzieś po drodze znajdziemy... Mm, kogo? Skauta. Potrzebuję skauta. Do tych na razie się nie przyłączam, bo i tak jeszcze widzę, że oni nic tu nie będą robić. Nie mają jeszcze jednostek wystarczająco, także ja sobie tutaj jeszcze pojeżdżę i jakieś od tiera drugiego w górę sobie e, poszukam jednostki. O, pyk. Dobra, on już chyba tam zmierza. Tu masz, widzę, jakichś żołnierzy, a czemu ty ich nie bierzesz? Nie wiem, nie mam pojęcia. No ale dobra, dołączymy sobie do niego i zobaczymy, czy on będzie tam zmierzał, czy nie będzie tam zmierzał. Jak coś będzie ciekawego, to, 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 to wam pokażę. Dobra, jednak chyba armia się rozpadnie, bo już przejęli, przejęli ten zamek, nie mamy po co jechać. A courier with peace offer for the peace with Stargia has arrived. siedemset siedemdziesiąt dziennego trybutu. Do you want resolve? No chcę, ale... Mm, nie. No nie, no dlaczego? No Jezu, a już mieliśmy wojnę, no. Co za dzbany. No i co? I teraz dalej będę jeździł i nic nie robił. No najgorzej. Dobra, nie ma co tutaj yy, się czaić. Trzeba coś może samemu zrobić, jakąś wojnę wywołać. Yy, powyżej jednostek już mam, także tych jakiś pierwszy tier mam jakiś. Nie mam, dobra, tych dwóch mogę oddać. Idźcie, szukajcie sobie roboty gdzieś indziej. The Huntress, Bitter Drog. Sprawdźmy sobie tu na szybko.
Kurczę, znowu nie ten przycisk. Mm, Biter. Czemu mi nie pokazuje? Chyba że to nie są kompanii. Ale wejdę w tawernę, no to... Ulpo, dobra, sprawdźmy po Ulpo. Przez ten mikrofon, kurczę, nic nie widzę. Ulpo of the Valant. Aha, czyli to jest inaczej nazwane w encyklopedii, tutaj jak się wpisuje jeszcze inaczej. Kim ty jesteś? Charm, medycynę masz sześćdziesiąt, to medyka akurat mam. I The Huntress. He, uh, Huntress. Huntress. Dobra, też się inaczej nazywa. Radhegund. Radhegund of the Valant. Scouting stówka. Dobra, bierzemy ją.
Well now, stranger.
Stranger. Ej, co? Aha! I currently serve of the Valants. I'm not available for hire. Aha, czyli teraz też sobie te klany tak jakby mogą e, tak jakby przejmować mm, Wandererów, czyli e, kurde, po polsku, po polsku, kompanów. Niedobrze, nie podoba mi się to. A może tu sobie, skoro w Ostikan mam ten warsztat, to może z tymi e, dwoma wioskami sobie relacje polepszę? I w ogóle jak tam mój warsztat? Workshop income sześćset sześćdziesiąt. Nie no, nie jest źle. Jak na razie codziennie... A nie! Main party wages osiemset dwadzieścia dwa. Dobra, to zaatakujmy sobie tych looterów.
You got a problem?
Oczywiście na szybko. Cyk, pyk. Sześciu looterów. Eee, ty jesteś ubrana. Dobra, to ja to wszystko wezmę. Sprzedam w wiosce. Znaczy w mieście. Ej, nie podoba mi się to, że mamy pokój. Myślałem, że troszkę się będziemy bić. Kurczę, ten mieczek sobie zostawię, może resztę sprzedam. szesnaście tysięcy. Czy tu coś jeszcze możemy sprzedać? Masełko za pięćdziesiąt, dobra. Miód, dobra, też możemy sprzedać. Jabłka, dobry, dobra cena. Za zboże też jest dobra cena.
Ale jakoś nam to tradingu nie podniosło. Ciekawe czemu. Czy ja już więcej się nie rozwinę? Musiałbym w socjale pójść. Um, tu, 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 tu. trzydzieści procent więcej influenza za bitwy. Dobra. Tu coś weźmiemy. Um, swing albo damage. Two-handed axes. Dobra, mam dwuręczny topór, więc sobie to wezmę. Dobra, tu dodam punkta w steward, ale tu jeszcze w te socjalki będę musiał ze dwa punkty dodać, żeby tu się rozwijać jeszcze bardziej. Aj, dobra. Co ja chciałem? Tutaj chciałem sprawdzić, jakiego questa mają dla mnie. Needs help with brigands.
Aye?
Czyli co, da mi... Aha, no zapolować na bandytów. Dobra. Najprostszy quest chyba z możliwych. Tylko gdzie ci bandyci są teraz? To jest dosyć małe pole. W sensie yy, mały skrawek tego świata, więc tutaj może być mało bandytów. Więc może podjedziemy gdzieś tam dalej. O, Sea Riders. Może być. Oni troszkę lepszy loot mają niż, niż zwykli lootersi, więc ich warto zaatakować. Mm. You may join us? Nie. Dobra. Cyk, pyk, szybkie wysłanie. A jeszcze wioska się przyłączyła do mnie chyba, nie? Milicja z wioski, tak. czterdzieści siedem procent lootu. Ale nic ciekawego akurat. Także... A, jeszcze jedna, jedna grupka jakaś. Także gdzieś tutaj podjedziemy. Może troszkę... O, trzynaście osób. Zawsze coś. No, zapłaćcie za swoje zbrodnie, ludzie. O, jedzonko, elegancko. Quest zrobiony. Czy ja muszę wracać go odebrać? Chyba nie. Mm, dobra, już jest odebrane elegancko. To jeszcze tutaj mieli coś dla mnie. <clears throat> Oj, dwa punkty w stewardzie dostaliśmy. Reduce food consumption. Workshop owned. O, dobra, to jest do workshopów, więc to wezmę. O dwadzieścia procent powinni lepiej działać. E, czy chcę jednostkę jakąś? Na razie nie, może jakiś tier trzeci się trafi. A ty co masz tu dla mnie?
Peace.
Potrzebujesz zboża, tak? E, ile tego zboża potrzebujesz, ziomeczku? siedemdziesiąt jeden jednostek. E, zboże, gdzieś tu było, tu jest zboże, czyli Bruwald może być tanio. Nie wiem, ile będzie go w miastach, więc też e, wolę chyba w mieście kupić.
Zobaczmy. Uuu, za pięć denarków. Taniutko. E, dobra, raz, dwa, trzy, cztery. siedemdziesiąt jeden chyba chcieli, nie? Dobra, to wezmę o tak. I też będzie trochę dla mnie jeszcze. Dosyć proste quesciki, ale plus cztery renomy zawsze spoko. Szczególnie, że tutaj musimy trochę więcej tej renomy zdobywać niż... O, tu jest kolejny quest też. Dobra, to też się tym zajmiemy. Mm, pyk, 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 pogadajmy. Jeden? Aha, to są ci poboczni. Tak? Powiedz, że tak. Nie, z każdym po jednym. Nie, ten dostał dwa. Uuu, słabiutko. Ale nie wiem, jak to rozumieć, bo tutaj niby yy, nie potrzebujemy tak jakby... W sensie nie pokazuje nam, ile potrzebujemy mieć... E, jak to się nazywa? Tych relacji z nimi. Więc nie wiem, ile bym musiał na przykład mieć, żeby trzecie okienko zdobyć. W sensie odblokować. Nie mam pojęcia. Dobra, może gdzieś to jeszcze przeczytam, może ktoś mi w komentarzu napisze. A na razie lecimy robić drugiego questa. Train Troops. Nie, to jest najgorsze, co może być. Nie mogę? What? Nie mogę. Aha, dobra. Bo nie mogę więcej wziąć osób do mojego, do mojego par- party. Myślałem, że się zbugowało, a to jednak po prostu nie mogę więcej ludzi wziąć już do siebie. Także ten quest sobie odpuścimy, ale widzę, że tu w wiosce coś, e, w mieście coś chcą. Caravan Ambush, Gang Need Recruit. Dobra, tego nie będę robił, bo to mi podniesie Criminal Rating, czyli będą taki, będę taki bardziej mm, jakby poszukiwany może, albo coś takiego. Więc tego na razie nie chcę zrobić. E, Isna the Wanderer. Zobaczmy, co ta Isna, znaczy kim ona jest. Jezu, czy ja kiedyś kliknę dobrze ten przycisk? Isna the Wanderer. Kim ty jesteś? Uuu. Scouting osiemdziesiąt, taktyka. Leadership, dobra, ciebie na pewno wezmę. Nawet w późniejszym etapie, żebyś po prostu była jako dowódca moich wojsk.
Sześć koła, no niestety. Niestety trzeba zapłacić za to. I czy ja w tym momencie już mogę sobie zrobić drużynkę jakąś? <clears throat> Create new party. No mogę. Tylko czy ja będę płacił za jej utrzymanie? Myślę, że tak. A hero must be knighted and granted land before be able to raise a personal retinue. You must below, bestow knighthood by talking to them. Dobra, czy jednak nie mogę? A, no nic, no przyda się. Już mogę w tym momencie nawet ją ustawić jako skauta. Inżyniera czy ja będę potrzebował? Chyba nie. Ale skaucik taki osiemdziesiąt zawsze na propsie. Także tutaj może jakąś jednostkę? Nie, słabe jednostki. Podjadę sobie tutaj dalej. Cortanion, Vlandia, Vlandia. Aha, to jest te wcześniejsze jeszcze, dobra. Nie wyłączyłem tego wcześniej. Mm. Ja dostanę jakieś lenno. Mogliby mi coś dać. Czy ja mogę to jakoś sobie... Mm, jakby... Kurczę. Nie no, czterysta muszę mieć renomy. Żeby cokolwiek... Nie renomę, tylko influencer, żeby móc cokolwiek jakieś decyzje wprowadzić. W sensie jakieś głosowanie. Więc na ten moment to odpada. Więc tu nie mam żadnych relacji, już mam trzy okienka odblokowane. Tu jest napisane, że you have zero, you need zero. Nie rozumiem za bardzo, o co tu chodzi. Dobra, tych już tutaj nie ma kompanów. A co ja tu mogę porobić? Czy jesteśmy z kimś w wojnie? No nie jesteśmy. Ale możemy sobie te ruiny jeszcze zwiedzić. Ewentualnie zaatakować, bo wtedy, to chyba dwa odcinki temu, no to zwiedziłem tylko te ruiny, dostałem jakieś tam rzeczy, ale też mogę chyba tam wjechać i zaatakować. Możliwe, że tam jacyś bandyci będą. Także zaraz podjedziemy i się okaże. Wydaje mi się, że dzisiaj taki krótszy odcinek zrobię. Tak dwadzieścia parę minut. No, o ile to można nazwać krótszy. Ale tak dwadzieścia parę minut, później sobie pogram jakoś trochę poza odcinkiem. I może doczekam czasu, gdzie będziemy mieli znowu wojnę. Bo tak bez wojny, no to jest trochę nudno. A znowu nie jestem też taki mocny, by, by samemu rozpętać jakąś wojnę i, i w niej samemu się uczest-, tak jakby utrzymać, uczestniczyć w niej. Dobra, dajmy zamiast explore, teraz dajmy loot. Dobra, jakieś itemki.
Pieniążki. Co i tyle? Lordship pięć. Ej, dobra, trochę pieniędzy. Yy, Ten zamek jest najechany przez bandytów. Coś tam, coś tam. Dobra. To to już mamy skończone, ale tu jeszcze jeden gdzieś był kiedyś, z tego co pamiętam. Yy, Dobra, tu jest jeszcze jeden. I ten hul, Hulis wiek. To jeszcze możemy tam podjechać. A jeszcze sobie sprawdzę, co ja dostałem tutaj. Ej, no teoretycznie nie jest źle. Mogę sobie ubrać tego, tą panią. Mmm. Jak ty fajnie wyglądasz. Chyba że to. A nie, to jest naramiennik. Nie no, elegancko wygląda. Nie ma co gadać. Tarczę też ci dam. Czy ty chcesz dzidę? Nie wiem, czy chcesz, ale ci dam. A już. Za darmo w sumie ulepszyliśmy. dwadzieścia pięć luterów. Dobra, tu mogę sobie na nich podekspić trochę. Zawsze to dodatkowe darmowe doświadczenie dla naszych jednostek.
We're just harmless.
Jeden nam zginął. Mała strata. szesnaście prisonerów. Masterwork Falchion. Dobra, te itemy też sobie sprzedamy. E, dobra, podjedźmy do Jaculi. Sprzedamy tych naszych więźniów. Zyskamy może jeszcze troszkę roguery. Riding. Mounted Infantry. Increase your party speed by trzydzieści procent. Increases carry capacity of pack animals. Dobra, to weźmy sobie prędkość, żeby szybciej się poruszać. Ile nam to dało? Najmniej mamy przez to, że jesteśmy w lesie, tak? zero przecinek trzynaście nam prisoner, prisonerowie zwalniają, ale już ich sprzedaliśmy, więc powinno być troszkę szybciej. Mm, cargo within capacity. A reszta wszystko na plus. Nie, slower party setting. Dobra, nie wiem, co to znaczy. Czy przez to, że mam mniej koni niż ludzi? Ale chyba nie. Dobra, czy tych uda mi się samemu złapać?
We're not looking for
Dobra, tamci dołączyli do mnie. <clears throat> A, sześciu tylko, ale to i tak ich sprzedam. Zawsze to jest jakaś tam jakaś tam darmowa kaska. Ile na osi? dwadzieścia dwie minuty. No to jeszcze tak yy, przelutujemy sobie tamten zamek, te ruiny i myślę, że sobie zakończę na dzisiaj. Trochę nudny odcineczek. Myślałem, że będzie ta wojna, że coś ciekawego zrobimy. Yy, Tu, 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 tu. To live in peace while bartering. Bandit units. Dobra, ja bandit units nie używam. Fast raiding pięć procent. A tu prisoners are dwadzieścia procent less likely to escape from town. Eee, no, ja raczej wiosek nie będę najeżdżał, chociaż też widziałem, że <coughs> że najeżdżanie wiosek mocno wzmacnia roguery. Ale akurat nie mamy w sumie z kim tutaj zacząć wojny. Dopiero jak będzie jakaś wojna, to sobie możemy jakąś tam najbardziej zewnętrzną wioskę najechać. I wtedy zobaczymy. Bo też widziałem coś takiego, że jeżeli mm, napadamy na wioskę, tak samo jak tutaj lutowaliśmy, tutaj w tym miejscu jest taki pasek. Zresztą zaraz zobaczycie, to wam powiem. Old man. Uh, find the sword of Crimson Dawn. Mm-hmm. Dobra, dostaliśmy questa, ale nie wiem jakiego. Dobra, dam tu loot. No i jest ten pasek. I jeżeli mm, będziemy rajdować wioskę i dajmy na to tutaj za każdy tick, w sensie tam za każdy tick dostajemy ileś tam expa w roguery, no i te rzeczy. Jeżeli mm, tutaj byśmy anulowali w tym miejscu, u, będzie bitka. E, tak, jeżeli byśmy tutaj anulowali przed końcem, no to tak jakby nie stracimy relacji z tymi, e, z tymi posiadaczami tej wioski, tak jakby. Mimo że to jest przeciwnik, to i tak warto mieć te stosunki w miarę dobre. I można po prostu to wznowić później. Także taki, taki mały, jakby to nazwać? Takie małe chase'owanie tego, że można lutować, lutować, odpuścić, potem dalej lutować i tak cały czas. Ilu bandytów? czterdziestu? Dobra, to akurat bitewka na koniec. Myślę, że będzie spoko, co? Szkoda, że w lesie. A, czy ja mogę coś tu zerknąć? No mogę. Dobra, oni są tu, więc ja bym się ustawił tu. Myślę, że tak zrobię, dobra.
Infantry!
E, może jeszcze nie teraz, szybciej sobie podjadę.
Footmen!
Piechotę sobie ustawię tu.
Bowmen!
Łuczników tu.
Forward! Riders!
E,
Forward!
kawalerię tu. I zobaczymy, co się stanie. Ja tu mam te sześć włóczni. Może coś mi się uda trafić. O, widzę, że na koniach są. A to coś tacy farmerzy.
Dezerter. Czy tam dorzucę? No, można powiedzieć, że dorzuciłem, ale nie rzuciłem tak, jak powinienem. Dobra. Tych mogę zdjąć sobie z toporka. Myślę, że nie będzie żadnym problemem. No chyba że moja celność będzie problemem. To już wtedy tak. Highwayman. Ej, a może to od nich dostanę właśnie ten mieczyk za zabicie tego głównego dowódcy. Ale on, on miał włócznie chyba, więc... Więc nie wiem. Chociaż też nie jest jakoś nazwany tak specyficznie, tylko jest highway, Highwayman po prostu. Dobra, łucznicy strzelają, tutaj czyszczą teren elegancko. Ja tu też podjadę. Pomogę im trochę na plecach. Czy mi kogoś zabili? Chyba nie. Moje, moje jednostki sobie dobrze radzą. Ci już chyba uciekają nawet. Troszkę zbroja została obsrana, że tak powiem. Ragna też widzę coś walczy. Bez żadnych strat zrobiliśmy czterdziestu bandytów, także jest dobrze. Ciekawi mnie ten quest, zaraz jeszcze go przeczytam też może przed końcem. Zobaczymy, co będziemy robić w następnym odcinku. Bo questy raczej są czasowe, więc przydałoby się go szybko skończyć, jeżeli byśmy chcieli zrobić tę questa. Dziewięciu tylko... U, jedenaście influenza i cztery renomy. Dziewięciu więźniów. Mm, Broad Blade Javelin. Jest tylko pięć, ale większy damage dają niż te zwykłe, więc ja je wezmę. Mm, te rzeczy też mogę wziąć. I te budki są lepsze, więc ci je dam. Armor też jest lepszy. No już nie będziesz tak fajnie wyglądała jak wcześniej, ale... Ale, ale... Dobra, to już jesteś wyposażona elegancko. Resztę zabieram. Czy mogę coś tu zrobić? Mogę lutować do końca. I cyk, trzy tysiące prawie za darmo. Ej, właśnie, co z tym, co z tym mieczem? Nie ten przycisk znowu. I will have to search some of these ruins to find the sword. You search Holly's weak, but you couldn't find it. No i, i co teraz? You were here just a little while ago. Dobra, czyli muszę chyba wrócić później tu. A do kiedy mam tego questa?
Nie jest chyba czasowy. I to spoko. Dobra. To ja w tym momencie zakończę odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy byli do tego momentu, którzy oglądali. Eee, I co? No przykro mi trochę, że ta wojna się skończyła. Mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku będziemy mieli jakąś wojnę. Ja tu sobie pogram w międzyczasie, może jeszcze, tak żeby was nie nudzić, może jeszcze coś pozwiedzam. I jak będzie wojna, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Także siemanko.